Cześć! Chciałbym Wam przedstawić bohaterkę mojego nowego reportażu. Poznajcie Natalię. Natalia ma 18 lat i tak jak widać w obrazku, mierzy perukę.
Idzie coraz lepiej, prawda?
Tak, <laughs> zdecydowanie.
No, tak, myślę, że...
Wtedy, kiedy koleżanki Natalii umawiają się z chłopakami na kolejne randki, Natalia umawia się w szpitalu na kolejną wizytę, żeby przyjąć chemię. Natalia jest chora onkologicznie, czyli ma raka. W wyniku leczenia straciła włosy. Wtedy, kiedy jest pomalowana, kiedy ma na głowie perukę, na moment może zapomnieć o tym, jak teraz wygląda i o tym, że choroba dalej jest w środku niej. Zobaczcie, co ma na ten temat do powiedzenia.
Teraz najważniejsze jest po prostu wyleczenie się, po prostu zdrowie, a włosy można mieć perukę.
Na twarzy Natalii miesza się w tym samym momencie płacz z uśmiechem. Ona w tym samym momencie się śmieje i wtedy lecą jej łzy po policzkach, dlatego że w środku ona toczy ciężką walkę i o tym ona wie, ale ona próbuje się uśmiechnąć, dlatego że ona chce żyć. I takim osobom jak Natalia można pomóc i właśnie o tym Wam chciałem powiedzieć. Zobaczcie coś.
Jest poranek, ale mamy już około 20 uczestniczek, tak myślę. Włosy są zaplatane małymi partiami na warkocze i wtedy dopiero ścinane.
Sposób jest bardzo prosty i można zrobić to, co zrobili długowłosi ochotnicy w czasie akcji pod tytułem O włos od pomocy na Politechnice Krakowskiej. Chodziło o to, żeby oddać kosmyki włosów, czyli podzielić się swoimi własnymi włosami, które miały długość od 20 cm w górę, czyli to było minimum tyle włosów można było oddać właśnie w czasie tej akcji. Oczywiście im więcej tych włosów się oddało, tym lepiej, więc im dłuższe włosy, tym lepiej. Dlaczego to takie ważne, że naturalne włosy? Dlatego, że one robią takie wrażenie swoich włosów. Kiedy osoby, którym wypadły włosy, mają peruki z naturalnych włosów, mają wrażenie, że to są ich włosy. No i to właśnie jest ten komfort.
O, <laughs> te ruchy. Super.
No, śliczno.
No ja się cieszę, że jesteś zadowolona.
Jeżeli przekonałem Was do tego, żeby uczestniczyć w akcji oddawania włosów, to zapuszczajcie włosy albo już zgłaszajcie się, jeżeli macie co oddawać na głowie, już zgłaszajcie się do fundacji, które zajmują się właśnie zbieraniem włosów. To jest między innymi taka fundacja o nazwie Rak and Roll. Ja więcej informacji zebrałem pod spodem. No i na koniec chciałem Wam pokazać jeszcze bardzo fajną reakcję pani fryzjerki.
Przecież to jest piękne, wspaniałe. Nieść komuś radość.
To piękne nieść komuś radość. Strasznie mi się spodobał ten cytat, dlatego w ten sposób właśnie zatytułowałem mój reportaż, który będzie można zobaczyć już wkrótce w magazynie Ekspresu Reporterów. Oglądajcie reportaż, zapuszczajcie włosy i szukajcie informacji na temat akcji w internecie. Dzięki piękne za uwagę i do zobaczenia następnym razem.